Cześć byczki, tu Droga Duszy. Zapraszam Was dzisiaj na czytanie. No już dawno się nosiłam z takim zamiarem zrobienia czytania mm, krótkiego. To będzie na wyzwanie, na, na szansę, na rady, jakie mogą do tego być. Coś nowego. I chcę zobaczyć, czy Wam to będzie się podobało, czy, czy jest ok. Ono będzie rotacyjnie się zmieniało, bo, bo dzisiaj będzie taki temat o, o szansach, o możliwościach, a innym razem może być o uczuciach, o miłości. Z trzech kart, krótkie, szybkie czytanie, bo mnie kiedyś prosiliście w komentarzach, a no ja naprawdę nie mam, nie, nie zawsze mam czas, żeby, żeby zrobić coś takiego. To będzie to z podziałem na, na znaki zodiaku, bo właśnie chodziło o to, żeby, żeby bardziej to sprecyzować, żeby każdy to miał jakby dla siebie i pamiętajcie, i tak to jest zawsze energia ogólna, czy to byków, czy skorpionów, czy jakichkolwiek innych znaków, ale no, no zawsze inaczej. Więc próbuję się dostosować do Waszych próśb. I tak, będziemy to sobie zmieniać za jakiś czas rotacyjnie. Także yy, dajcie mi znać, czy, czy takie coś Wam odpowiada. Yy, dziękuję Wam oczywiście za lajki, subskrypcje i komentarze, za to, że do mnie piszecie. No właśnie z takimi propozycjami. Yy, ja to trochę z opóźnieniem <laughs> wdrażam, ale no wiecie, naprawdę mam mnóstwo rzeczy i no nie zawsze mam możliwość, nie? No dobrze, pamiętajcie, czas jest płynny, to znacie zasadę, nie? No i chyba je, jedziemy, nie? Rolę sobie zamieniajcie. Herbaty się jeszcze napiję. Barany już były testowane, teraz byki. Byki. Czyli mamy tak, szansa. Szansa dla byków. Jaka może być w najbliższym czasie szansa dla byków? Uuu, król pentakli, no to wiadomo, no to wasza energia, król pentakli. Um, wyzwanie jakie może być? Wyzwanie. Słuchajcie, papież się pojawił, ale tu mi wiele wyleciało. Yy, może być osoba, nawet męża, może być osoba, yy, autorytet, tak? Zasady mogą to być też. Jeszcze raz. Wyzwanie. Królowa pentakli, ale to jest królo-królowa, tak? Że kobieta może być w takiej męskiej energii, ale to też się, widzicie, łączy z tym papieżem. Czyli jakieś zasady, związek, relacja. Może chcecie, słuchajcie, dobrze, rozłożę, <laughs> bo ja już myślę do przodu. Rada. Rada.
No, wy jesteście w swojej energii po prostu. Wy tu rozważacie, czy z pieniędzy mniejszych na większe, czy z jeszcze większe, ale to wiecie, to nie tylko pieniędzy się dotyczy. Poszłam tak po prostu. Po linii najmniejszego oporu i y, rycerz buław mówi o ruchu do przodu, tak? Że są szanse, żeby ruszyć do przodu, być może coś zainwestować, skoro nam się same denary pokazały. Wasza energia, więc obracacie się w tym, co wasze. Czujecie się w tym dobrze, czujecie się w tym świetnie. To jest dla niektórych oczywiście. No i można tu konkretnie się ustabilizować dla niektórych, pomnożyć, zdobyć więcej, dobry interes zrobić, no ale może na przykład być małżonka lub mąż, który mówi nie, nie, hola, hola, tu teraz na coś innego na przykład trzeba, w coś innego trzeba zainwestować. I to może być ta <clears throat> wyzwaniem, żeby pokonać tą drugą połówkę, albo po prostu, że jest no, rozważania, czy zainwestować w projekt, interes, w coś, czy właśnie w dom, czy zakup domu na przykład, budynku, zabezpieczyć siebie, swoje otoczenie, włożyć to w siebie. No i tu będą takie różne dywagacje, ale szansą jest coś nowego. Pójść w coś nowego, bo być może, nie wiem, remont domu musicie zrobić i przypuśćmy, mąż, żona mówi, nie, kochanie, zrobimy w tym czasie, przyjdą pieniądze, wszystko będzie ok, no to zrobimy, nie wiem, malowanie ścian, remont domu, położymy elewację na, na zewnątrz, otynkujemy, nie wiem, <laughs> dom, nowy płot, nowy trawnik, nowe drzwi sobie zamontujemy, wymienimy okna, dach i tak dalej. Albo pojedziemy na jakiś ekstra wyjazd, no coś zrobimy dla siebie, no, no wszystko, wiecie, nowy samochód i tak dalej. A ktoś tu chce, wy, być może coś solidnego, coś, co da jeszcze większe później dochody. I teraz słuchajcie, ja to mówię taki przykład, wierzcie mi, że nie ma, jestem w stanie wymyślić różnych teorii, takie jak w życiu <laughs> występują historie najróżniejsze. Więc bierzcie to tak, jak z wami rezonuje, tak? Tu, tu nie ma żadnego umniejszenia. Tu, tu nie ma. To jest dla tych, którzy po prostu nie wiedzą, jak się po, jak, jak poruszyć się. Tu nie ma upadku, tu nie ma e, braku jako takiego. Tu może być e, walka o większe pieniądze, tu może być nawet nie walka, tu jest po prostu takie, jak lepiej z tym sobie poradzić, jak lepiej zainwestować. Więc dla takich osób, dla takich byków, a jesteście w swojej energii, więc się doskonale w tym czujecie. A, jeszcze tu przetasujemy. No i teraz radą jest pójście właśnie w coś nowego. Być może znak, symbol, Dbanie o nowy początek. No trochę patrzycie to, co, co macie być może do zainwestowania, czy to zainwestować tu, czy właśnie tam. I to jest takie, czy to, czy to, tak? Bo być może, no, no właśnie, tu bardzo małżeństwo, czyli para się za, zaznaczyła, ale to mogą być wspólnicy, tak? To może być coś, coś tak, też takiego, macie firmę, no i teraz jeden chce to, drugi chce to, no ale zobaczmy, co będzie najbardziej korzystne i co przyniesie najlepsze dochody, co się może, ma szansę najbardziej rozwinąć. I najbardziej rozwinąć ma się, ma szansę, ma szansę się rozwinąć najbardziej coś nowego. Jakaś nowa koncepcja, pomysł. Być może przyjdą te nadwyżka i tu właśnie, żeby w coś zainwestować, ale coś stabilnego, nie tak z głowy, tylko coś, co ma rację bytu. As Pentakli. No właśnie, trzeba dobrze, rycerz, rycerz mieczy mówi o dobrej rozgrywce, tak? Trzeba dobrze rozegrać to, ten nowy początek, żeby właśnie nie wylać dziecka z kąpielą. Tak dla niektórych to jest rozgrywka między kontrahentami, między mm, e, może i nawet wspólnikami, ale może e, rywalizacja między, uciekło mi słowo, słuchajcie, e, konkurencją, o. Tak, żeby, żeby tak zainwestować, żeby pobić konkurencję, więc może być też coś takiego, żeby, i to nie chodzi o jakieś fałszywe zagrywki, tylko umysł, logika, żeby zastosować taki sposób, <clears throat> żeby na tym zarobić, żeby wyjść wyżej niż konkurencja, tak, żeby się wybić w czymś. Więc jest tu duża logika, rozum, zwycięstwo. Słuchajcie, dobrze, dobry plan trzeba ułożyć. Dyplomacja. To jest sukces, dyplomacja, pomału i dobrze zainwestować. Jest tu, jest tu sukces, prawda? Bez walki. Bez walki, pamiętajcie, bo rycerz mieczy potrafi ponieść yy, bardzo, ale wy, tu, tu są same denary, więc będziecie bardzo uziemieni, bardzo waszej energii, a byki trudno wyprowadzić z równowagi. Także bardzo stabilnie, <clears throat> ale z kolei jak już się je wyprowadzi z równowagi, to zniosą, po prostu staranują wszystko, tak? Także prawda, jasność, rozwiązanie problemu, tak? Znalezienie wyjścia z danej trudnej sytuacji i pomnożenie tego, to jeszcze korzyść przyniesie, to może nawet w dwójnasób przynieść to korzyść. No fajna, słuchajcie, no, ruszajcie do przodu, tylko żeby wam tego zapału nie zabrakło. Dlatego ten rydwan tutaj powoli ma sobie spokojnie. Tu trzeba przemyśleć sprawę i mamy czwórkę buław, stabilność, świętowanie, radość w domu, bezpieczeństwo. Na pewno nie będzie to dla wszystkich, ale dla kogoś to jest i piękne przesłanie.
Rozwijać się, tak? Rozwijać i robimy pieniądze. To dobrze. Wiecie, to nie muszą być tylko pieniądze, to może być materia, coś, co, co posiadamy, co zdobywamy, co, na co pracowaliśmy, co daje nam korzyści i co możemy pomnożyć, tak? Ale no to materia, tak? Wszystko w materii wyszło. Nowy początek, nowa inicjatywa. Pięknie, pięknie. Do przodu, do przodu. I co tu mamy? Siła. No proszę, czterdzieści cztery i to samo, słuchajcie, miały bodajże barany. Ale dom, no właśnie, dom wyszedł odwrócony, więc no u niektórych albo w firmie, no będą, trzeba będzie dojść do porozumienia, bo jedno będzie chciało to, drugie to, albo w domu, tak? I teraz kto będzie tą większym autorytetem, tą większą siłą? Ale zobaczymy sobie, co ta siła, bo nie znam na pamięć. Siła, siła, czterdzieści cztery. Zaraz Wam przeczytam. Twoja prawdziwa moc bierze się nie tylko z samej wiary we własne siły, lecz również z ufności pokładanej w wyższą moc. W tej właśnie chwili masz siłę, by wykonać nawet najbardziej zniechęcające zadanie. No więc no, pokonujecie coś. Możesz połączyć się z siłą wszechświata i stać się jej przewodnikiem. Karta Siła wskazuje, że Twoje pomysły są teraz testowane i udoskonalane, a Twoje związki stają się coraz głębsze. Cokolwiek się zadzieje, nic nie może zepchnąć Cię z drogi ewolucji. W miarę jak moc Twoich połączeń staje się bardziej oczywista, jesteś w stanie okiełznać twórcze energie, które są dla Ciebie dostępne. Miej odwagę się zanurzyć, ponieważ magia poszukuje formy, którą mogłaby przyjąć. Gdy zapamiętasz, że prawdziwa siła pochodzi z połączenia Twoich wysiłków z zaufaniem do wyższej mocy działającej przez Ciebie, wówczas wszystko jest możliwe. Teraz możesz wszystko. I to tyle, moi drodzy. Co mam dla Was na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się to podoba i że będzie Wam to w czymkolwiek pomocne. Dajcie mi znać, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Jeżeli potrzebujecie, wiecie, czytań prywatnych, to w opisie filmu jest link do... F, <laughs> jest mail do mnie i również link do Buy Coffee tu, jeżeli chcecie wspierać mój kanał. Natomiast zależałoby mi na tym, żebyście dali znać, czy, czy, czy to ma sens. Dobra. Tyle ode mnie. Buziaki, pa pa!